Siemano w ten dzionek świąteczny, święta mamy, a ja sobie zrobiłem właśnie prezent na święta i słuchajcie, kupiłem sobie tego e-booka, co przyszedł Diablo i robił mi te pomiary ciśnienia, także na pewno będę mądrzejszy o tą wiedzę i już jest dostępny. Także go sobie zakupiłem, już go sobie pobieram z ciekawości
Byłem od niego szybszy.
i będę mógł go przejrzeć.
Nie należy do nas.
Porządnie będę mógł go przejrzeć.
W przyszłym roku tego nie będzie.
Elegancko.
Potrzebujemy planu B. Nie sądziłam, że potrzebujemy planu.
Otwórz.
Czuję się jak trener. Czas kończyć. To niewiarygodne.
Jest.
Odcinek Peter Crouch.
Działa wszystko elegancko.
Wtorek o 23 w Discovery.
I jest tutaj na pewno dużo rzeczy. Także mądrzejszy o tą wiedzę. Słuchajcie, możecie wejść, link będzie w opisie. Jak ktoś jest zainteresowany, jak oszczędzić swoje pieniądze, z hasłem Emil macie 35% taniej. Także zapraszam do potężnej wiedzy. I to na tyle tej wrzuty. Święta, święta i po świętach. Znowu się widzimy w tej samej sytuacji, co ostatnio. Robota stała przez tyle dni. Odpoczywałem z rodziną. Tak to wszystko wyglądało w skrócie. No i lecimy dalej z tą budową. Jedno wiem na pewno, po tym odpoczynku trzeba przyspieszyć, ruszyć dupsko, żeby się szybko do kwietnia wprowadzić. Także mało czasu, dużo roboty, ale wszystko jest pozazębiane w tej chwili, poustalane są roboty, także będziemy lecieć, myślę, 3 razy szybciej. No ale to się wszystko okaże. Ruszamy z tym tematem, żeby nie tracić czasu. Na pierwszy rzut idzie, słuchajcie, tak jak widzieliście ten test, on tutaj już wisi bardzo długo, czyli mamy tą paroizolację. O, nożyczki kupiłem, miałem kupić jedną sztukę, kupiłem 12. O, tak po prostu, nie wiem czemu, tak wychodzi czasami. Pierwszy idzie ten klej, czyli jest tutaj. Będę go odrywać, ten tańszy, chyba 35 zł. I tutaj 70 zł, co ja użyłem na cały dom i nie jestem zadowolony. No to dobra, lecimy. Pierwszy idzie ten Sikaflex. No czekajcie, bo źle trzymałem kamerę, się przesunęła. Dobra. Czyli pierwszy idzie ten, czyli już go odrywam od góry i idzie bardzo leciutko, bardzo leciutko. Tak leciutko to jeszcze nie widziałem. Cyk. Tutaj jest O, przyklejony mocno. Trzeba przyznać, że jest przyklejony mocno. Jest jak taki, kurczę, silikon dobry. O, nie chce się nawet tak oderwać. Odrywa się, ale nie chce za bardzo, także no tutaj jest dobry. Dobry, to trzeba mu przyznać, że jest dobry. Ciągnie się jak guma i dobrze trzyma. Tutaj z kolei idzie ten klej. No i jadę go. O, jest lepiej. Trzyma. Jest dobrze. Wole. Z klejem się odrywa. Jest nieźle. Wole, kozak. Ale kozak wam powiem. Ja, naprawdę mega. O rany. Mega, mega, mega. Tu nawet, ale nie trzeba nawet sprawdzać, nie da się. Małymi jedynie ząbkami. Będę musiał go szpachlą zrywać, nie razem z tynkiem. Szarpnę z całej siły. O. Jest. Dobry. Dobry klej, powiem wam. Go zastosuję już tylko tutaj, gdzie mi odchodzi. I to tyle w temacie, bo ja już tą paroizolację mam skończoną, a to jest ku przestrodze dla was. Tyle w temacie. Tyle w temacie z wiedzy. No i co, lecę dalej z elektryką, później chcę pojechać do sklepu i kupić podłogę. Wybrać kafle, to bo tak, to co ja słyszałem, nie wiem, nie zweryfikowałem, będę jechał, będę się dowiadywać. Podobno szybko trzeba kupywać. Podobno szybko trzeba, słuchajcie, kupywać, bo niby ceny od stycznia walą ostro do góry, ale to zawsze było takie coś, ja już mówiłem, że wali do góry, a nie waliło, albo wiecie, to różnie jest, trzeba wszystko samemu weryfikować. No ja idę zobaczyć, co się dzieje, bo i tak podłoga musi wejść, jaki jest czas oczekiwania, żeby nas czasem nie zatrzymało, że będzie trzeba czekać 4 albo 6 tygodni na materiał. No zobaczę, czy jest na miejscu, czy trzeba czekać i tak dalej. No dobra, ruszam z robotą. Na Magdy kanale, jak chcecie, odsyłam vlog z życia. Możecie zobaczyć, co Borysek dostał na święta. Taka wrzuta, jest tam ciekawie. I co tam jeszcze? Nic, nic. Nic, działamy, działamy. Mam nadzieję, że będzie szybko. Teraz muszę z tynkiem.
Dobra. Tak to wygląda. Do następnej wrzuty. Aha. A co ja będę robić? No, dalej się będę męczyć z tymi. Czyli będę tu wkręcał pod światła deski. Tu, tutaj i w łazience. 3 punkty świetlne. Zabieram się za robotę. Nowa sceneria, słuchajcie, już dawno po robocie, sorry, nic nie nagrywałem. Powiem wam, że się skoncentrowałem na robocie, będę leciał jak orzeł teraz. Sorry widzów za to, że nie mogłem się spotkać, też odmawiam telefony, spotkania i wszystko, co może mnie zdekoncentrować. Idziemy wybierać podłogi, bo już czas, łączymy się kontakt ze stolarzem, wchodzą płyty, no zobaczycie, będzie tempo zawinięte, także spokojnie. Lecimy oglądać podłogi. Tak szybko odpalam kamerę, bo mówię, ja tam działam, tutaj ziomek działa, także montuję taki geberycik. Tak to mniej więcej teraz wygląda. Tak to wszystko, kochani, wygląda. Jest odmierzane i przykręcane. A ja tu robię ostatnie pomieszczenie pod elektrykę. I powiem wam, że zmieniłem koncepcję, jednak dałem dwie lampy i w każdym pokoju u góry będą dwie lampy, później się wymyśli tylko jakie, bo się bałem, że po prostu będzie za mało oświetlenia. Ale jeszcze wam powiem, a latarkę odpaliłem. O. Ale jeszcze wam powiem, że chciałem wentylatory gdziekolwiek, bo jeżeli są klimatyzacje, myślałem, że na dole, żeby dać w korytarzach dwa wentylatory, żeby jedna klimatyzacja rozprowadzała po całym domu i to myślę, że jest bardzo dobre wyjście, takie nowoczesne wiatraki ze śmigłami. No ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, nie? Także taki postęp i to na tyle tej wrzuty. Tak szybko wam wrzucam wrzutkę, zakładamy paroizolację. Tak jak widać jest zrobiona. A teraz taka ważna rzecz, ogólnie co, czyszczę jeszcze zakłady denaturatem bezbarwnym, żeby taśma dobrze trzymała. Ale już wam powiem, że przy pianie pór, jak na stelażu są te drobinki, to na przykład tutaj jak przyklejamy folię dwustronną, nie ma opcji, że ona się będzie trzymać i nie ma opcji, żeby denaturatem ją wyczyścić. Ja czyszczę zakłady na folii, żeby ona była czysta wszędzie i jak jest trochę gdzieś tam pianki, to muszę palcami to zdrapywać. A jeśli chodzi o czyszczenie stelaży, no to używaliśmy Używaliśmy szczotki drucianej i ładnie wyczyści i taka strona, taśma dwustronna jest ładnie przylepiona. No tak to wygląda. No i co? Lecimy z tą robotą. Bardzo szybko, także to na tyle tej wrzutki. Tak szybko, paroizolacja tutaj już wisi wszędzie. Czyli w takim bądź razie już zakładamy taśmę. Taśmy Uno, zakłady i no nie widać za bardzo pod ten, zapalę latarkę. I łączymy. Łączymy wszystko i tak to wygląda. Oj, jeszcze takie światło się włączyło. Dobra. Tak szybko, kochani, bo zestaw z wołowiną przyjechał i z frytkami. Także mamy pierwszą płytę. Mamy pierwszą płytę, słuchajcie. Jak wam się podoba? Pierwsza płyta w tym domu oprócz okien, czyli zamykamy. Pomału to wszystko zamykamy, nie? Tak to wygląda. Codziennie na całej kicie. W kwietniu wprowadzka. Wszystko dopinane. Stolarz też w gotowości generalnie. Także gdzieś tam swoją kolejkę, można powiedzieć, roczną wyczekaliśmy. Także wszystko jest pod kontrolą. To na tyle tej wrzuty. Lecę zjeść i lecimy dalej z robotą. Do następnej. W tej chwili dopadła nas noc, ale kręcimy potwora. Tutaj będzie stał potwór. Tak wygląda. Rozstawiamy sprzęcik i wjeżdżamy maszyną. Ciemno, głucho, wszędzie głucho. <laughs> Ciemno, wszędzie głucho, wszędzie chciałem powiedzieć. Druga płyta wisi. Także jest druga płyta. Tu są dwie. Jedziemy trzecią. To na dzisiaj koniec. Sufit został skończony. Jest godzina 18. Zawijam się na chatę, poćwiczyć i z rodzinką czas spędzić. Sufit jest wykręcony. Może być.
A jutro się poleci tamto. Amerykany się powkleja i będzie gitara. Minusy. Bardzo duże minusy, na które chciałem przestrzec ludzi, którzy budują. No niestety nie mogę sobie pozwolić tutaj na kręcenie sufitu na dwa razy, ponieważ źle obsadziłem drzwi wyłazowe. Zostawiłem sobie na lico szczelinę i obliczone było na jedno płytowanie, także jest teraz lico i dupa. No bo tak naprawdę się powinno kręcić na dwa razy, dwie płyty. W całym domu chcę kręcić płyty na dwa razy, podwójnie. No ale tutaj, gdzie powinno być tak naprawdę podwójnie kręcone, no bo tam jednak się chodzi i najbardziej pracuje, dałem ciała. Także was przestrzegam. Drugi minus. Wydaje mi się, że za krótkie kabelki wystawiłem do elektryki. Trzeba wystawiać co najmniej z pół metra. Po to nawet, bo tu ziomek mi mówił, po to nawet, żeby łatwiej tą płytę było można wsadzić. Na krótkich takich tych kabelkach ciężko się te płyty wkłada, nie? Także lepiej pół metra wystawić, no nie tak jak tu, nie? <laughs> Wiszą jeszcze do obcięcia, są przygotowane, ale... Także zostawiajcie dłuższe kable. Maszyna się spisała bardzo dobrze. Lecimy na niej. No i to wsio. Tak to wygląda. Do następnego filmu. Cześć, trzymajcie się. Zasuwamy z tą budową, żeby goście mogli wpadać, żebyśmy mogli kręcić imprezy. To, do czego kanał już zostanie przekwalifikowany. Zobaczycie, co to będzie. Eja.